Cześć, witajcie, z tej strony Maciek Q. Dzisiaj króliczki oprzątamy, dzisiaj warzywka, tak jak widać. Zostawiam tak łopatę, granulek rano, łopatę i pół rano, łopatę mieszanki, zielona mieszaneczka, tutaj tam mieszaneczka jest. Jęczmień, pszeniczka. Tutaj mam króliczki, skończyły sześć tygodni, obecnie mogą już iść na sprzedaż. Sprzedaję mojemu koledze Krzyśkowi. Polecam wam ogólnie jego kanał, link będziecie prawdopodobnie w opisie. Prawdopodobnie jutro ma przyjechać i je wziąć. Dzisiaj jest, jest, dzisiaj jest piątek, on ma prawdopodobnie przyjechać w sobotę. Więc tutaj damy, a jeszcze tam muszę iść. Zaraz zobaczymy, czy tam ma mieszanki. Chyba ma. Tu mam takiego młodego samczyka, więc prawdopodobnie jeszcze ma paszy. Tak jak mówiłem, ma tylko granulek, więc sypiemy. Zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo miło. No, tutaj jest tak. Tutaj jeszcze sobie dosypiemy. Troszkę mieszanki, troszkę granulek. Nie wiem, czy tu widzicie, coś widzicie. Chyba coś, chyba coś widzicie, ale słabo. Tak jak zawsze. Cześć. Chyba coś tu widzicie. To jest baran francuski, już na sprzedaż. Jakby ktoś chciał, to zapraszam do pisania w komentarzu. Teraz zamkniemy sobie już. O, tak, tak, tak. Dobra, i teraz już do baranicy. Barana francuskiego. Że ona mi w palce nie wchlała, ona agresywna, bo jest zakłócona, no nie? Więc jak wszyscy zaczęły przekopywać, trochę ten. Mi się wydaje, wydaje, że ona może być zakocona. I też powinien się pojawić film z zwierząt niebawem ogólnie. Starych zwierząt i obecnych. Pierw się pojawił ogólnie z samych króliczków, potem się pojawi z, z, no, z wszystkich zwierząt, czyli kury, gołębie i tak dalej. No dobra, to teraz idziemy dalej. Najpierw z granulkami przejdziemy, a potem zwierząt. Tutaj jest samczyk. Troszkę wyczyścimy. Był też nowy nabytek, jeszcze nigdy nie był. Piękny samczyk.
Kolega też takie kupiłem koledze. I sobie właśnie, e, on też nagrywa na YouTube, jeśli chcecie zobaczyć jego zwierzęta, to możecie wpaść na jego kanał. Link będziecie mieli w opisie, tak jak już mówiłem. Dobra, idziemy dalej. Ja to trzymam w kojcach, tam kiedyś świnie były, teraz nie ma, nie ma świniek, to prawdopodobnie na wiosnę będę dobudowywał te cztery kojce. Tutaj też wszystkie zostały takie grzybka. Takie marchewka i takie buraczki, takie, takie te rzeczy. O, maluszki wyszły, widzę. Dobra, mają gniazdko. Idź. Tu mamuśka. Jest ich obecnie yy, siedem, nie, siedem sztuk. Czekajcie, zaniosę im tam troszkę sypnę. Naprawdę? Siu, dałem radę, dobra, super. O, tam widzę, że tu już mi dziaduchy włażą. Tak, wodę ma. Z tą wodę potem sobie sprawdzę, znaczy sprawdzałem, wszystkie mają. A i takie są stokaczki. No to teraz mi, na razie mieszanki nie będę dawał, granulki mają. Tylko zaraz trochę rzucę im sianka, na razie granulki sobie wyjedzą. No więc co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, no i cześć.